Od kwietnia tego roku przy pomniku generała Jerzego Ziętka w Parku Powstańców Śląskich co niedzielę organizowany jest Przystanek Śniadanie, nietypowe przedsięwzięcie z pogranicza gastronomii i kultury. Uczestnicy tworzą wspólną przestrzeń śniadaniową na świeżym powietrzu. Poranna kawa, smaczne i zdrowe jedzenie, pozytywna energia i mnóstwo ciekawych ludzi. To idea, wokół której stworzono alternatywę dla niedzielnego poranka.
Przystanek Śniadanie to miejsce, do którego chcemy zaprosić wszystkich mieszkańców Katowic i aglomeracji. Można tutaj zjeść dobre, zdrowe jedzenie, można zrobić zakupy, ekologiczne warzywa czy przetwory i można sobie spokojnie usiąść w przygotowanej przez nas jadalni i zjeść śniadanko w towarzystwie podobnych sobie ludzi.
Pojawiają się wybrani producenci zdrowej żywności, domowych wypieków, warzyw, owoców i nie tylko. Możemy wziąć udział w przeróżnych warsztatach czy jodze.
Mamy stoisko z naleśnikami, z jajecznicą, są zapiekanki, są burgery dla zgłodniałych na śniadanie, jest spółdzielnia z Gliwic, która serwuje herbatę, kawę i ciastko. Jest fishman, który przyjeżdża z wozem i tam ma ryby wędzone, tego typu rzeczy.
Jest wesoło, ludzie są, jest super. Można zjeść naleśniki albo jajecznicę.
Przede wszystkim bagietki. Bagietki robimy z pesto, pesto wytwarzamy sami. Mamy pesto zielone z bazylii albo pesto czerwone z suszonych pomidorów. Do tego sobie można dobierać składniki, szynkę parmeńską albo mozzarellę. Poza bagietkami mamy też oczywiście jakieś ciasteczka, tartaletki, wszystko wypiekamy sami. Jesteśmy Mięta Bistro z Gliwic, także zapraszamy.
Przystanek cieszy się takim dobrym zainteresowaniem ludzi. Zawsze o godzinie 10 startujemy z zajęciami z jogi. Pamiętam, że na pierwszych zajęciach były 3 osoby, a teraz będzie pewnie około 20. Jak jest pogoda, to największą frekwencję na jodze to było około 40 ludzi. I jakoś tak myślę, że się inicjatywa przyjęła, spodobała. Mamy stałych klientów, którzy są z nami co niedzielę.
Zawsze przychodzimy co tydzień zjeść na jajecznicę, wypocząć się chwilę na świeżym powietrzu, dzieciom dać pooddychać. No, bardzo lubimy tutaj przychodzić. Fajny pomysł, ja myślę, na rozwój miasta i promocję Katowic. My jesteśmy z Bytomia, ale i tak bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać, więc zapraszamy.
Zainspirowały nas tego typu wydarzenia, które odbywają się ogólnie w Berlinie. Na przykład jest taki ogromny targ śniadaniowy w Hamburgu, również w Warszawie. Stwierdziliśmy, że w aglomeracji śląskiej czy w Katowicach nigdy wcześniej nikt czegoś takiego nie zrobił, więc postanowiliśmy, że to zrobimy. No i zrobiliśmy.
Zapraszamy w każdą niedzielę na przystanek śniadanie od godziny 9 do 14.